Witam Was, moi drodzy. Dzisiaj kolejny film. Dzisiaj zajmiemy się tematem, który wielu ludzi cały czas interesuje, ponieważ ma też na celu jak gdyby znalezienie tak zwanego sensu życia, swojej drogi, swojego celu i tak dalej. Jednak dzisiaj podejdziemy do tego troszeczkę z odwrotnej strony, ponieważ skupimy się na takich wskazówkach ostrzegawczych wszechświata, który próbuje nam przekazać, że może nie jesteśmy na właściwej drodze. Takich wskazówek w życiu mamy bardzo, bardzo dużo i trzeba się nauczyć po prostu je zrozumieć, co one tak mają na celu, ponieważ my jako ludzie bardzo często odbieramy to, że tutaj cały czas nas wszystko karze, ciągle mamy jakieś problemy, jednak my nie jesteśmy tutaj w tym życiu po to, żeby być cały czas jak gdyby karani przez ten wszechświat za różnego rodzaju rzeczy, tylko on nas próbuje subtelnie o czymś poinformować. Także zaczynamy. Moi drodzy, pierwszą rzeczą, która tutaj jest, to jest coś takiego, że bardzo często coś nam się po prostu cały czas nie układa w życiu. Wiecie, wyznaczymy tam sobie jakiś cel, chcemy go osiągnąć i ciągle po prostu coś tam po tej drodze, coś tam nie idzie, jakieś trudności napotykamy, tego typu rzeczy, które jak gdyby cały czas nam są rzucane pod nogi. My jako ludzie bardzo często mamy coś takiego, że lubimy iść na łatwiznę. I w momencie, kiedy mamy, wiecie, jakiś tam cel obrany i załóżmy, że ten cel jest taki pokrzywiony, ta linia do niego, ta droga, to my sobie pomyślimy, a wiecie co, my przebijemy się na skróty i pójdziemy na skróty do tego celu. I w tym momencie właśnie wszechświat zaczyna nam rzucać kłody pod nogi, ponieważ wszechświat chce, żebyśmy poszli tą krętą drogą i zdobyli te wszystkie doświadczenia i żebyśmy na końcu byli tak zwanym mistrzem w tym, co po prostu będziemy robić. A nie żebyśmy po prostu to na odwal zrobili i poszli tą drogą na skróty. Więc to jest pierwsza właśnie taka wskazówka wszechświata, że coś może być nie tak. I trzeba przemyśleć swoją drogę, czy aby to na pewno dobrze wszystko robimy. Druga wskazówka, którą tutaj mamy, to jest to, że kiedy cały czas potrafiliśmy spać w nocy, jak tak zwany dzidziuś, i nagle nie potrafimy w nocy spać.
Cały czas mamy jakieś przeróżne myśli, które nam tutaj w głowie krążą. To również może być wskazówka, że coś robimy nie tak, ponieważ w nocy wszechświat ma bezpośredni dostęp do naszej podświadomości, stąd też niekiedy mamy różnego rodzaju sny, gdzie nam coś tam już w snach przychodzi, jakieś pomysły nam przychodzą, tego typu rzeczy. Kiedy ten kontakt nagle się zrywa, to znaczy, że coś jest po prostu nie tak i trzeba się zastanowić, czy na pewno podążamy tą dobrą drogą, którą mieliśmy wyznaczoną tutaj. Kolejna taka wskazówka to jest taka, że jeżeli nie jesteśmy tak zwaną ciamajdą i zawsze wszystko dobrze idzie i teraz nagle, kiedy cokolwiek byśmy nie wzięli do rąk, zaczyna nam to z rąk wypadać, twój, nie wiem, załóżmy twój ulubiony kubek, tu spadną ci klucze z samochodu, tu znowu bierzesz śrubokręt, coś ci innego spadnie. Po prostu staje się z ciebie tak zwana fajtłapa z dnia na dzień. To również jest tutaj taka oznaka wszechświata, hej, uważaj, zwolnij na przykład również. Może to oznaczać też, że chcesz za szybko coś osiągnąć i wszechświat chce po prostu ciebie zwolnić, żebyś tak szybko nie pędził cały. Kolejną tutaj taką wskazówką, którą trzeba już dość poważnie zainterpretować, to jest coś takiego, że jesteśmy pozytywni, cały czas pozytywni nastawieni. Jednak ni stąd, ni zowąd przychodzi strach. Czujesz, że coś jest nie tak. Czujesz, że coś może się wydarzyć. Po prostu czujesz to od środka. Włosy stają dęba, na przykład na rękach się też włosy lubią zajeżyć wtedy. Poczujesz taki zimny oddech na karku. Taki jak gdyby wiatr, takie dmuchnięcie. To jest bardzo poważna wskazówka, że możesz być na bardzo, bardzo złej drodze w tym momencie. I to jest już takie konkretne ostrzeżenie, że z tej drogi warto teraz, wiecie, zawrócić. Kolejnym bardzo ważnym też ostrzeżeniem to jest nasze wewnętrzne uczucie. Jedni to mówią, czuję to na żołądku, czuję to w sercu. Przeróżnie to na to ludzie mówią. Jedni mówią na to też na przykład Bauchgefühl, ale to znowu jest tak bardziej z niemieckiego wzięte słowo. Ponieważ brakuje mi dokładnie takiego polskiego słowa, mógłbym to też nazwać intuicją tutaj do tego. I czujesz po prostu wewnętrznie, że coś jest nie tak. Ty wiesz, że coś jest nie tak. Słuchaj się tego głosu. Słuchaj tego wewnętrznego głosu, tego głosu serca, tej intuicji, ponieważ intuicja jest również bezpośrednio połączona z wszechświatem i daje ci wskazówki. Może akurat z kimś współpracujesz i ten ktoś jest na przykład nie okej, zaczyna odwalać jakieś numery gdzieś na boku, czy może z kim jesteś i ktoś zaczyna też jakieś numery tam odkręcać. Ty masz już jakieś wewnętrzne uczucie, że coś jest nie tak. To jest wyraźna wskazówka już od wszechświata, Żeby tutaj teraz, jak to się mówi, mieć oczy szeroko otwarte i najlepiej jeszcze dookoła głowy i dokładnie przemyśleć każdy swój kolejny krok. Kolejną rzeczą to jest, znana jest z tego to na przykład, że wszechświat ma też swoich tak zwanych posłańców, którzy mogą cię ostrzegać. Jeżeli czegoś takiego nie miałeś i teraz nagle znikąd zaczyna się pojawiać na przykład czarny kruk, który gdzieś tam non-stop gdzieś ci towarzyszy, pojawia się tu, tam i ówdzie, jest to już taką oznaką, że uważaj. To jest też również takie jedno z takich ważnych ostrzeżeń. To samo tyczy się również czarnego kota. Uwaga, ponieważ tu się też można pomylić, ponieważ koty są pozytywne, ale kiedy nie miałeś nigdy czegoś takiego, a teraz nagle kilka razy pod rząd zaczyna ci wychodzić czarny kot, przebiega ci przez drogę i tego typu rzeczy, uważaj. To też jest jedno z takich ostrzeżeń, na które po prostu warto zwrócić uwagę. I gdy na przykład pęka ci lustro, o tym też robiłem film, 7 lat nieszczęścia mówi się wtedy, bardzo często niestety się sprawdza, ale o tym był już osobny film, ale jest to również bezpośrednie takie ostrzeżenie, żebyś dokładnie przemyślał swoje kolejne kroki. Kolejnym takim krokiem to są na przykład częste nieporozumienia z ludźmi, z którymi się zawsze dogadywałeś, nagle nie potrafisz z nimi znaleźć jednej linii. Cały czas pojawiają się jakieś konflikty między wami. Mogą to być osoby bliskie, mogą to być osoby napotkane gdzieś, mogą to być z pracy jacyś ludzie, cokolwiek, cokolwiek. Po prostu kiedyś tego nie było, nagle się to dzieje nagminnie. Tutaj również jest to wyraźny taki sygnał ostrzegawczy, ponieważ pamiętajcie, że wszechświat lubi też stawiać nam na drodze różnych ludzi, którzy tylko i wyłącznie coś nam mają przekazać i czasami znikają z naszego życia. U nas już tak było ho, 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 jeszcze tyle razy, że ktoś po prostu się pojawiał, coś nam przekazywał i znikał. Niektórych próbowaliśmy później odszukać, okazało się, że w ogóle nie istnieją, nie? To było już całkiem takie, wiecie, no, <laughs> już takie z kosmosu wyciągnięte mocno, bo mało kto po prostu w coś takiego by chciał wierzyć, ale po prostu no, były takie sytuacje, że numer, czy e-mail, czy adres i tak dalej, który dostawałem od tych ludzi, naprawdę przyjaźni ludzie, dobrze nastawieni do tego. Później chciałem jeszcze o coś dopytać i okazało się, że nic z tego nie istnieje. Nic a nic.
<laughs> Także no, bywały takie sytuacje, więc miejcie to po prostu na uwadze. Kolejnym takim ostrzeżeniem to jest na przykład idziesz, idziesz, idziesz i nagle potykasz się o swój własny dywan, po którym chodzisz już tam załóżmy, nie wiem, 5, 10, 15, 20 lat, czy o swoje kapcie, które zostawiasz zawsze w tym samym miejscu, nagle się o nie potykasz, czy idziesz po schodach, które znasz tak dobrze, że mógłbyś je po ciemku do góry i z powrotem zejść, nagle gdzieś tam dzieją się jakieś zachwiania równowagi, tego typu rzeczy. Czy na przykład, nie wiem, parkujesz gdzieś swój samochód i nagle z niewiadomej strony pojawił się hydrant <laughs> i zrobił ci, nie wiem, kreski na aucie, tego typu rzeczy. Gdy takie rzeczy się dzieją, to są już naprawdę wyraźne sygnały ostrzegawcze. Tego nie wolno ignorować. Tutaj naprawdę trzeba się zatrzymać i trzeba dobrze przemyśleć wszystkie nasze kolejne kroki. Dlaczego? Jeżeli zignorujesz teraz te małe takie potknięcia, to może zdarzyć się coś takiego, że za chwilę przyjdzie coś większego, jakieś większe potknięcie, które rzeczywiście wyłączy cię z tego tak zwanego wyścigu szczurów. I wyłączy cię albo na jakiś czas, albo całkowicie. Dlatego tego nigdy nie ignoruj. Tutaj naprawdę trzeba to z bardzo dużą uwagą przestudiować każdy swój kolejny krok, ponieważ to są już naprawdę bardzo, bardzo wyraźne sygnały. Także miejcie to po prostu na uwadze. Kolejną rzeczą to jest na przykład ciągłe choroby. Tu przeziębienie, tu jakiś katar, tu znowu jakaś gorączka, tu znowu jakaś sraczka i tego typu rzeczy, które co chwilę wyłączają cię z twojego planu, którym próbujesz podążać. Tutaj również jest to sygnał ostrzegawczy, jednak może on być odebrany na dwa sposoby, ponieważ nasze zdrowie również jest bezpośrednio połączone z wszechświatem. I wszechświat ma na nie wpływ. Oczywiście ma na nie wpływ też odżywianie, stres i tak dalej, i tak dalej. Ale jednak, kiedy to się nagle zaczyna dziać, nie było tego wcześniej, są dwie rzeczy. Pierwsza to może być taka, że coś robisz źle w swoim życiu, znowu podążasz jakąś złą drogą, idziesz gdzieś na skróty. Druga rzecz, która tutaj może mieć z tym coś związanego, to jest to, że próbujesz za szybko dany cel osiągnąć. Nie dajesz sobie chwili wytchnienia, tylko pędzisz, jak gdyby nie idziesz, nie biegniesz, tylko pędzisz jak szalony prosto na ten cel. I może być coś takiego, że ten cel osiągniesz za szybko, gdzie to nie było w planie, ponieważ miałeś zdobyć więcej doświadczenia po tej drodze, a ty to próbujesz zrobić jak gdyby no sprintem. Już tam dolecieć i już to na przykład mieć. I w tym momencie co się dzieje, kiedy po prostu takie małe choroby cię wyłączają co chwilę z tego, to tak wszechświat zwalnia po prostu twoje tempo. Żebyś nie biegnął, ale żebyś tam szedł.
To trzeba po prostu też, wiecie, w głowie sobie poukładać, żeby to po prostu zrozumieć, jak to wszystko działa tutaj w tym. Kolejną taką rzeczą to jest na przykład ciągle coś gubisz. Idziesz, gubisz, nie wiem, idziesz, wychodzisz, miałeś przed chwilą klucze w ręce i stoisz i nie wiesz, gdzie je położyłeś. Przed chwilą miałeś je w ręce i nagle ich nie ma. Nie wiem, coś innego gubisz, torebkę załóżmy, jeżeli jesteś kobietą i musisz mieć torebkę <laughs> zawsze ze sobą, to zgubisz torebkę. Położyłaś gdzieś, nie wiesz, gdzie ona jest. Albo coś innego, nie wiem, swoje lusterko, cokolwiek. Takie rzeczy codzienne, których wcześniej nie gubiłeś, ale nagle zaczynasz je gubić. I chodzisz pół godziny, 15 minut, 2 godziny, niekiedy, a może nawet i cały dzień i szukasz tego i nie możesz tego znaleźć. To jest również taki sygnał, że coś cię próbuje wyhamować w swojej drodze. Jednak tutaj może mieć to również z tym związek, że próbuje cię coś uchronić przed czymś. Czyli żebyś w danym miejscu nie był o tym i o tym czasie. Bo kiedy byś tego nie zgubił, załóżmy wyszedłbyś z domu, poszedłbyś, mogłoby cię coś spotkać bardzo niemiłego. W tym momencie wszechświat daje ci taką wskazówkę, czekaj, zgubiłeś coś, co przed chwilą miałeś, tak jakby ci ktoś pamięć wymazał i nie wiesz, gdzie to dałeś. To są wyraźne wskazówki, że nie powinieneś o tym i o tym czasie być w danym miejscu. I to się dzieje również na przykład w drodze, gdzie nagle, nie wiem, załóżmy masz jakiś objazd, musisz gdzieś coś objechać, czy masz zamknięty chodnik, nie możesz przejść, musisz go tam obejść naokoło, gdzie nie powinien być zamknięty. Wiecie, takie typowe rzeczy, które nas gdzieś wyhamowują. To bardzo często jest właśnie takie ostrzeżenie, że teraz tam nie powinieneś być w tym miejscu. Przyjdź tam za 10, za 15 minut, będzie już bezpiecznie. Także to są takie wskazówki, no, które są bardzo, bardzo skomplikowane, żeby je pojąć. Jest ich jeszcze więcej. Na razie skupiliśmy się na takich głównych wskazówkach z tego wszystkiego, ponieważ to są takie najważniejsze wskazówki. I trzymając się tych wskazówek, droga do danego celu, do twojej misji w twoim życiu, który sobie obrałeś, czy który jest ci pisany, będzie prościutka. Nie będzie na nich żadnych przeszkód. Wszystko będzie się po prostu same układać. Tak się właśnie dzieje, kiedy jesteś na tej właściwej drodze. Wszystko się po prostu same układa, wszystko pięknie wpada, jak gdyby koła zębatkowe się zazębiają i wszystko działa idealnie, nie ma tutaj żadnych problemów. Tylko no, niestety nie wolno chodzić na skróty, kombinować, trzeba być zawsze uczciwym, ponieważ jeżeli no, zbaczamy z tych dróg, no to wtedy właśnie się dzieją takie przeróżne, niefajne rzeczy lub chcemy sobie obrać inny cel, który był zamierzony i był dla nas pisany bardzo często przez nasze ego człowiecze, które to wiecie, to ego zawsze chce mieć więcej, lepiej niż sąsiad i tak dalej, i tak dalej. Tego typowe takie stereotypy, które latają po świecie.
Tego nie powinniśmy się trzymać, powinniśmy zawsze to robić tak, żeby nikogo nie krzywdzić po drodze, żeby pomagać jeszcze innym i po prostu powolutku ten nasz cel zdobywać, który mamy tam gdzieś zapisany w tym wszystkim. Pamiętajcie, wszechświat nie jest po to, żeby nas ciągle karać tutaj za to, że to żyjemy, tylko bardzo często właśnie wysyła nam wskazówki ostrzegawcze, pomaga nam, chce nas uchronić przed czymś i ma na to naprawdę sporą ilość narzędzi do dyspozycji. No i niekiedy one nam się nie zawsze podobają, ponieważ niektóre są niemiłe z tych narzędzi, ale dają tak zwanego pstryczka w banie, żebyś się obudził i zobaczył, że coś jest nie tak. Tylko musisz to znać. Dobrze, moi drodzy, to by było na tyle na dzisiaj. Mam nadzieję, że Wam się ten filmik przyda, że będziecie mogli zrozumieć troszeczkę więcej różnych dziwnych sytuacji z Waszego życia, które Was spotykają. Jak Wam się spodobało, to zostaw nam palca do góry, zostaw komentarz jakikolwiek, nawet jakieś serduszko możesz wlepić, czy jakiś uśmieszek możesz wlepić, czy nawet kropkę, czy przecinek, to wszystko pomaga nam tutaj, co już Wam mówiłem parę razy, za to jesteśmy zawsze wdzięczni. Polub film, jak Ci się spodobał, jak Ci się nie spodobał, zostaw palca w dół, też spoko, też to ma wpływ na te statystyki filmu. Także to by było na tyle. Ja jeszcze przypomnę tylko krótkie info o konkursie, że mamy tutaj cały czas konkurs z sklepem, z którym współpracujemy. Bardzo dobre produkty, które Wam polecamy. Już od długiego czasu z nimi współpracujemy, sami z nich korzystamy. Nie żadne badziewia, nie wiadomo jakie, tylko porządne polskie produkty, które są tutaj też robione. To macie do nich linki w opisie z bardzo długimi gwarancjami, z kodami zniżkowymi. Kupując tam coś teraz, wpisz sobie po prostu tutaj konkurs z szamanem, a później do 24 sierpnia zostaw nam tutaj jakiś komentarz o produkcie, który kupiłeś, nie wiem, cokolwiek ci przyjdzie do głowy, jakąś historię z nim, czy jakieś odczucia, jakie masz, a my będziemy kogoś wybierać, kto otrzyma później bon na 6000 zł do tego sklepu, gdzie będzie mógł sobie kupić co chce za to w tym sklepie. Dobra, moi drodzy, ja Wam życzę wszystkim miłego dzionka, żeby wszechświat Wam sprzyjał i żeby Wasza droga do Waszego celu była gładka i piękna. Także trzymajcie się, hej!